A mamy właśnie inny pokój. Zaraz wam pokażę, znaczy w sumie inny. Przenieśliśmy się piętro niżej. Mieliśmy mieć ten od początku, ale coś tam nie poszło. To jest taki, w sumie w tej części sypialni wygląda tak samo, ale łazienka jest inna. Tu tak samo okno, jest większa łazienka, tu są te dwie szafy, tu jest toaleta, to jest taka ścianka, jest osobny prysznic i osobna wanna. Może nie ma takiej ładnej tej, jak się nazywa? Toaletki, znaczy tej takiej szafki pod zabudowę, ale to akurat nie jest aż takie ważne. Idziemy teraz wynająć skuter. Już mam w sumie do niego kluczyki i będziemy jeździć sobie skuterkiem cały dzień. My w mieście zaparkowaliśmy autko, znaczy autko, skuter i zapłaciliśmy około 20 centów za parking. Za cały dzień, można tam stać cały dzień. Po prostu za każdym razem, jak przeparkowujecie skuter, musicie płacić 20 czy tam 30 centów. Siedzimy właśnie w Starbucksie, ja mam cappuccino, a Ramon ma cafe macchiato, ma bananowe ciasto, a ja mam po prostu te ciasteczko czekoladowe. Smacznego!
Lontong guys.
Yeah, for me. Thank you.
Yeah.
Ja mam nasi z jajeczkiem i z satejciem i krupuczek i warzywka. A Ramonowski ma satej mix w sumie różnych mięs, ryżowe ciasteczka i sosik. Smacznego!
Smacznego.
Smacznego!
Ramo ma swoje klejnociki. Ten jest taki, tylko nie widać w tym świetle. Taki fiolet, srebro z takim fioletem.
Violet, wat is het?
Ten jest z takim
Ja, het ligt me. Is rood.
bordowym,
En
a ten jest cytrynowy. Ej, jesteśmy w hotelu i wyglądamy jak szczurki, bo <laughs> strasznie pada i zobaczcie w ogóle, co my odkryliśmy, że tutaj nie ma okna. I jeżeli pada, to u nas w łazience mamy wodospad. No ekstra. I pod prysznicem mamy też prywatny deszcz, bo tutaj nie ma nic. Nie ma żadnej, tylko siatka, żeby nam nie wchodziły duże zwierzęta do pokoju, bo wszędzie chodzą jaszczurki. Chociaż w tym pokoju nie widać jaszczurek. Ale ogólnie chodzą wszędzie jaszczurki po ścianach, po sufitach, wszędzie, no ale jaszczurki nic nie robią. A gdybyśmy na górze, na tym drugim piętrze, to nam skakały małpy po dachu i no tu mogłyby wejść. Więc dlatego jest ta siatka.